No, dzień dobry, panie Witerski.
Dzień dobry.
Pan tutaj w Stawiszynie jest druhem harcerskim, czy?
Tak, prowadzę drużynę harcerską, harcerską imienia Króla Jana trzeciego Sobieskiego w Stawiszynie.
I, I pan ma wielkie odkrycia tu w swojej harcówce. Co na przykład to znaczy tutaj?
No, zgromadziliśmy takie zbiory i na przykład z najcenniejszych, no moim zdaniem jest młotek z epoki kamiennej.
Skąd to jest?
No tak około może mieć pięć tysięcy lat. To jest ten młotek, był znaleziony w okolicy koła wodnika, które pani Krystyna właśnie mi powiedziała, że tam, tam w tym okolicy jest to koło wodnika i jak po prostu sprawdziłem, to w tej okolicy ten młotek był znaleziony. No to wynika z tego, że ta osada stawiszyńska ma bardzo, bardzo wiele lat, no bo ponad pięć tysięcy lat tu już ludzie po prostu mieszkali, nie?
No to świetnie, no, no. To się cieszę, że pan to znalazł. Jaki piękny.
Także ja się, ja się dziwiłem, jak jest w ogóle wywiercany ten otwór na trzonek.
Super. Tak.
To oni wiercili y, kością, posypywali piaskiem, trochę wodą polewali, kością to było wiercone, także dosyć długo to trwało, bo w kamieniu, ale w tym, w tej epoce tak robili po prostu i później trzonek normalnie był wkładany. Ten młotek ma troszeczkę czubek tak zjechany, jak to się mówi, ale po prostu w księgach, jak szukałem różnych takich wykopalisk, to jest młotek z tej epoki właśnie. Bardzo ciekawe.
To jest świetne. A te inne tutaj, co jeszcze pan tak...
Jest z bardzo ciekawych rzeczy jest taka mała urna z Łysych Gór. To po prostu ktoś, chłopak znalazł na Łysych Górach, jak był na grzybkach i po prostu ja nabyłem tutaj do muzeum to, bo no to ma wartość historyczną, że tam na Łysych Górach była prehistoryczna osada i bardzo ciekawe właśnie.
A ta dziurka?
No ta dziurka to ja tak się dowiadywałem, że prawdopodobnie jest to naczynie z grobu, bo do grobu takie właśnie naczynia były z przewierconą dziurką kładzione, ale czy to prawda, no, no nie wiadomo.
Tu są jakieś y, y, takie łuki.
Są,
Łuki i tu są takie jakby ozdoby.
jest ozdobna właśnie i tu jakby, a może brakuje uszka jeszcze nie, bo takie tutaj widzę jakby coś tam brakło.
Może księżyce, może symbole światła, ruchu.
No ale po tych właśnie ozdobach dojdzie się z jakiego to właśnie czasu jest, bo to, to tak właśnie by musiał ktoś specjalista do trzymania może.
Tu, to jakiś pałąk był, czy Ej, archeologowie nie interesowali się?
A ja się boję, żeby nie zabrali tego.
<laughs> Nie, nie.
Ja gromadzę te zbiory miejscowe, żeby zostały tutaj, bo w przyszłości pragnę, żeby tu było jakieś muzeum.
To pan chce, żeby miejscowe były.
A jeżeli archeolodzy to sprawdzą i włożą do po prostu do magazynu w muzeum w Kaliszu. No i to tak będzie w magazynie leżało. A tak to, to po prostu chcemy gromadzić różne zbiory, ale tysiące Stawiszyna i okolicy tutaj, żeby tu były.
Aha, w takim sposób to jest. I tu, o, tutaj. I żeby zostały w Stawiszynie. A, rozumiem, rozumiem.
No.
No ale są niesamowite. Co jeszcze pan się pochwali?
Yy, następna jest urna, też z terenu Łysych Gór. Ta urna Ta urna była znaleziona przed drugą wojną światową.
No ale mogę... We, wezmę w ręce, tak.
Nauczycielka z, uczmi, z uczniami ze szkoły była na Łysych Górach. No i tam są takie wydmy piaszczyste i, te, i na tych wydmach znalazła właśnie całą urnę. Bardzo rzadko można całą urnę znaleźć.
Wie pan, Łyse Góry, wie pan, z czym mi się kojarzy? Z moim, z moją Kasjopeją.
Tak. O.
I ona ma taki czubek na głowie i tam widziałam te Łyse Góry.
Te Łyse Góry.
I to ona jest kobietą pełni, bo to jest kobieta płodna.
Zakończenie tej...
Ona miała Andromedę córkę.
No.
I pan mówił kiedyś mi, że były tam legendy opowiadane o tańcach czarownic.
Tak, są. No są takie legendy.
A czarownice zawsze tańczyły na miotłach przy pełni księżyca.
I ja, ja coś mam, bo poszukałem właśnie coś, coś z historii. I z opowiadania babci było tak, że na tych Łysych Górach te czarownice robiły sabat.
Tak? Tak.
I ja się pytałem, co to ten sabat.
Sabat, no tańczyły.
No babcia mówiła, że rozpalały wtedy ognisko w Wigilię Świętego Jana, tańczyły i wzywały szatana. I to był ten sabat.
Aha, aha, no w Wigilię Świętego Jana, czyli w przesilenie słoneczne, czyli najdłuższy dzień w roku, a najkrótszą noc.
Tak. Tak. Tak, no właśnie.
Świetnie, to jeszcze wrócimy do tych dokumentów, proszę pana.
I
A co tu jeszcze pan, tutaj widzę jakieś kamienie, żar, żar, żarna są to?
to jest yy, kamienie żarnowe.
Tak, gdzie pan je znalazł?
Yy, te kamienie żarnowe zostały, byliśmy na biwaku na szwedzkim okopie. Szwedzki okop to jest około trzech kilometrów od Stawiszyna i około, tak, to jest Jarantów.
Koło Jarantowa, w Jarantowie czy?
I około no dwóch do trzech kilometrów od Łysych Gór to jest, dwa kilometry od Łysych Gór.
Mhm, mhm.
Jest to osada, z opisu osada do jedenastego wieku, że to była osada.
No to muszę powiedzieć, że tam znajduje się serce mojego orła.
Ale, ale,
Orła, gwiazdozbioru orła, w którym y, y, odbywały się różne y, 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 wojskowe y, zebrania.
no bardzo ciekawe jest, bo, bo na przykład, no, próbowaliśmy, rozkopaliśmy, próbowaliśmy robić dół na śmieci.
Tak? Tak.
No i zaczęły się pojawiać kamienie. No to wtedy zaczęliśmy ostrożnie odkopywać i ukazał nam się krąg z kamieni i w środku tego kręgu z kamieni na sztorc były ułożone te kamienie żarnowe.
Na sztorc to znaczy, na sztorc to znaczy, o, jakie to ciężkie jest.
To z... no ciężkie, tak.
O, jej, jej.
O, w ten sposób. Tak były ułożone, tak, że były ułożone te kamienie żarnowe w środku tego kręgu kamiennego.
Fantastyczny, tak był ułożone. No, fantastyczny. Granit czerwony przeważa. Czerwony tu jest granit. Niesamowicie piękny.
A ten, ten następny jest jeszcze cieńszy, to jest też z tego kręgu.
Ten, ten, o, o.
Tamten jeszcze solidniejszy jest. Te wyglądają tak, jakby były starsze jeszcze, bo już się rozsypują.
Te jeszcze widać, o, to jest rozsypany, ale też dziurka była w środku, widzę.
Tak, a tamten to jest...
A ten, ojej, tego nie można.
Tego się nie dźwignie.
Piaskowiec.
Tak.
Ten jest typowy piaskowiec twardy.
No coś niesamowitego. I to pan znalazł w szwedzkim okopie, tak zwanym szwedzkim okopie w Jarantowie.
Yy, tak, w Jarantowie.
Na boku?
To, to znaczy się, trzeba dojechać do Jarantowa i później się y, przejeżdża między lasami, trzeba wjechać w łąki.
Jarantów Kolonia czy Jarantowie? Do Jarantowa czy?
Ten szwedzki okop jest położony na łąkach, w pobliżu płynie rzeczka Bawoł.
Aha. I tam na zboczu tego, tej, tego wału w środku.
Także to jest w środku, w środku, w środku tej, tej, tej po prostu y, to by było od strony pół, zachodnio-północna gdzieś tak strona by była.
Od strony północnej? Zachodnio-północna, znaczy w ten sposób, tak.
Tak by było złożone.
Tak, tak. Nie, jak mamy tu by byśmy mieli, to tak by będzie, tak będzie.
Tak, to jak wejście jest, to tak jest.
Aha.
No tak, no.
Bo my byliśmy tam w Jarantowie, to y, przy takim jakimś, y, jakiejś piramidzie <laughs> zbudowanej, Pigwan, Wigwan i tam dalej widać było ten okop, okop szwedzki, tak?
A wigwam. Wigwam. Ech, tak, bo tam jest taka droga polna, tam ciężko dojechać, a tą drogą drugą y, można jechać przez łąki, tylko też ciężko dojechać.
Mhm. Mm.
Tak samo do Łysych Gór jest bardzo ciężko dojechać, bo to są polne drogi, także tam bardzo ciężko.
Aha. Aha, to są te trudności. No to świetnie. No to na razie dziękuję panu.
Proszę bardzo.
No.
Cieszymy się, że jesteście Państwo wszyscy i że mogę przedstawić Państwu panią magister Krystynę Velkovą, która zechce nam przedstawić temat, który pozwolicie Państwo, że przeczytam, bo w momencie, kiedy go usłyszałam, było mi go bardzo trudno no, zapamiętać, bo on jakby odstaje od takich tematów, które do tej pory mieliśmy na uniwersytecie. I jest to temat antyczna Calisia na planie kalendarza słonecznego i księżycowego.
Proszę Państwa, zostałam przedstawiona, bardzo dziękuję, bardzo było mi, jest mi miło. Jestem z Kalisza i tym tematem, który Państwo teraz czytają, zajęłam się w chwili bardzo smutnej dla mnie, po śmierci mojej mamy. Szukałam jej korzeni I natrafiłam na coś więcej niż tylko to, co znalazłam, co było zapisane w zapiskach rodzinnych. Odkryłam mapę satelitarną tej ziemi, z której pochodziła, ziemi Cienia Młyn, osady historycznej, osady, w której po raz pierwszy wydano przywilej Polski, w osadzie królewskiej, która została zamieniona na inną osadę przez Kazimierza Wielkiego Piasta, w osadzie, w której był młyn, w osadzie, w której były urny znajdowane, w której był skarb znaleziony w dębach, pod dębem, w źródle Rosochatka, w osadzie, o której opisywano legendy, między innymi legenda o Rosochatce, o tym źródle, w którym skarb znaleziono, które leży w cieni młyn przez Stefana Gilera z Opatówka. I to, co ja odkryłam, było coś niesamowitego. Odkryłam na tej ziemi wielkiego psa. Wielkiego psa to jest śmieszne, ale to była figura wielkiego psa, którą ja zaobserwowałam na mapie satelitarnej. A znałam tą ziemię z dzieciństwa, więc przybliżałam mapę satelitarną i takie spojrzenie, w ogóle takie spojrzenie geografa na jakąś figurę to też było dziwne, ale zaczęłam się tym interesować i stwierdziłam, że ta figura tego psa to jest otoczona ciekami wodnymi. I zaczęłam szperać. Tak długo zaczęłam szperać, że doszłam do kalendarza słonecznego i księżycowego rozłożonego na ziemi kaliskiej. Ale, proszę Państwa, co to jest w ogóle kalendarz? W przeszłości historii, ja piszę tu antyczna Calisia, znaczy to są bardzo odległe czasy. Co to jest ten kalendarz? W przeszłości historycznej mieliśmy bardzo dużo kalendarzy. Kalendarz egipski, kalendarz babiloński, chiński, indyjski, grecki. Co to znaczy? Co to jest w ogóle kalendarz? Kupujemy co roku, zmieniamy, patrzymy na datę, przyjmujemy to tak normalnie. To tutaj, co tu przedstawię, to jest takie odkrycie, jak dzisiaj internet. To potrzeba niesamowitej było wiedzy, żeby coś takiego, do takiego czegoś dojść. Co to jest kalendarz?
To jest, jak tutaj mamy, przedstawię tutaj bardzo obrazkowo, obraz Ziemi, globus. Jeżeli ja będę Słońcem, to kalendarz to jest jeden obrót Ziemi dookoła Słońca. I ten, i ta Ziemia, jak krąży dookoła, obraca się dookoła Słońca, jeszcze dzień i noc, jeszcze jest nachylona, jeszcze jej płaszczyzna jest nachylona. To jest naprawdę skomplikowane. Do tego obok Ziemi kręci się Księżyc. I on razem z nią. Wszystko to razem jest synchronizowane. Proszę Państwa. I jeden obrót, tak, i Księżyca, i Ziemi dookoła Słońca jest kalendarzem. Ale co jest ciekawe, skąd te obrazy? Skąd te dni? Więc Ziemia, obracając się dookoła Słońca, napotyka na swojej drodze pewne punkty. To są gwiazdozbiory. Gwiazdozbiory są zbiorami gwiazd w pewnych kształtach. I ona, idąc tu, napotyka na przykład gwiazdozbiór byka, gwiazdozbiór bliźniaków, raka i tak dalej. Było ich bardzo dużo kiedyś. Ustalono, że jest dwanaście. Tak samo księżyc ciągle się zmienia, obracając się dookoła Ziemi. Raz widzimy sierp, raz pełnię, raz go nie widzimy, raz widzimy go, jak zanika, drugi raz widzimy go na południu, trochę na północy, ciągle inaczej, raz w dzień, raz w nocy. Wszystko związane jest z tym, że księżyc jest mniejszy niż Ziemia, że Ziemia się obraca, że Ziemia się przechyla, że zmieniają się pory roku. Przepraszam. Że zmieniają się pory roku. I co jest ciekawe tutaj w naszym systemie, te gwiazdozbiory, które Ziemia napotyka na swojej drodze, odnalazłam na mapie satelitarnej Ziemi Kaliskiej. Od Odry do Warty. Na tym obszarze, od Odry do Warty. Na tym obszarze tych dwóch pradolin. Pradoliny rzeki Odry i pradoliny rzeki Warty. W tym obszarze, po ostatnim zlodowaceniu w Europie. Tutaj nastąpiło zaludnienie obszaru. I od tego czasu, czyli dziesięć tysięcy przed naszą erą, tworzy się tutaj kultura. I tu zaczyna się kultura agrarna. Agrarna. A że leżymy tu na tej szerokości geograficznej pięćdziesiąt dwa, Potrzeb mieliśmy cztery pory roku. W innych, w środkowym, w Egipcie mamy inną sytuację. Oni są więcej na południe. Tam jest ciepło. Też obliczano kalendarz, budowano, ale ten kalendarz uzależniany był od wylewu Nilu. Tutaj kalendarz musiał być bardzo precyzyjnie stworzony. To musiała być wielka wiedza, żeby przeżyć, a klimat się zmieniał. Tu są cztery pory roku. I ty, jedna pora roku jest absolutnie niepłodna.
Zechciała przyjechać aż z zagranicy, bo pani mieszka w Niemczech. Chciała nam zaprezentować swoją pracę i ja myślę, że tym wykładem również zachęci nas przynajmniej do tego, żeby spojrzeć na mapy inaczej, spojrzeć w niebo inaczej niż dotychczas i może na te nasze, a myślę, że każdy z nas ma zainteresowania, żeby je poszerzyć, bo może coś będzie. A jeżeli Państwo, to ja najpierw podziękuję, dziękuję serdecznie za moment.
I tamten las to już jest skraj południowy Puszczy Pyzdrskiej.
Aha. Tak. Trzy strachy tu zrobili. Strachy na lachy.
Ale, ale, Puszcza Pyzdrska...
Niech pan sobie pomyśli, strachy na lachy. Albo lacha jest ten kij, albo lacha jest pole.
Nie. Lachem, lachem był na Polaków też mówili, na, na tych mieszkających tutaj, na tych terenach.
No o to chodzi. To właśnie na lacha postawiono te na tych terenach, na polach.
Tak.
Na polach. Na polach ogrodziono. I teraz, jak pan powiem, chodziło o te badania genetyczne, które najnowsze badania genetyczne, które teraz się robi w tym profesor Bry, Bryga w Moguncji, w Mainz. Prowadzi te badania ze wszystkimi różnymi instytutami na całym świecie, jest to powiązane. To nie jest tylko jeden, jeden instytut, to jest bardzo skomplikowane są badania.
Tam w Piskorach cmentarz ewangelicki, pozostałość właściwie jest bardzo fajny. Grobki czytelne.
Już się.